Uwolnić tą panią, która jest tam za tymi drutami kolczastymi. No przecież to nie wypada, żeby w cywilizowanym kraju, w cywilizowanym świecie trzymać kobiety w ciemnych piwnicach. Więc ja idę po ten obraz.
Niecywilizowanych to...
A wybierzcie miejsce, gdzie ją... Gdzie ją tutaj u nas umieścić.
Czy potrzebna pomoc jest jakaś? Te druty przeciąć czy coś?
Poradzi sobie własną piersią.
Kobiety nie jest tak łatwo uwolnić, jak ona nie chce. Ty się jej zapytaj, czego ona chce.
Przepraszam, przepraszam. Chwila dla fotoreporterów, tak?
To tak patrzę na ten obraz, to uwolniłeś czarny charakter jakiś, drogi komisarzu. To nie wiem, czy to dobrze.
Niech nastraszy przynajmniej. Gdzie ją, gdzie ją, gdzie ją powiesimy?
Koło siostry.
Czarną koło czerwonej.
Koło czerwonej.
Tak.
Tak się wyśmiałam, że ja się bardzo cieszę.
Więc każda kobieta powinna znaleźć swoje należne miejsce.
Uwolnił tę kobietę.
Więc chyba, więc chyba zajęła swoje należne miejsce. Dziękuję Państwu.
Wiciu, to włącz może jeszcze tego Skype'a, Helenka tam czeka, to przynajmniej pomachamy.
trzynastego maja.